Izrael w proroctwach. Bóg przyrównuje, kochani, Izrael, czytaliście to niejednokrotnie w Biblii, przyrównuje ten naród, kraj, ich ziemię do źrenicy swojego oka. Gdyby ktoś teraz chciał mnie dotknąć, nie ma problemu, gdyby mnie tutaj dotknął i was. Ale gdy, gdyby chciał tak postukać palcem prosto w źrenicę, oj, to już uwaga, wiemy o tym wszyscy. I Bóg przyrównał Izrael do źrenicy, do specyficznej części ciała, dając nam do zrozumienia, uważajcie, to jest źrenica mojego oka. Zachariasz dwa dwanaście, gdyż tak mówi Pan zastępów, którego chwała mnie posłała o narodach, które was złupiły, że kto was dotyka, dotyka źrenicy mojego oka. Ich ziemię, ich ziemię, którą im dał w posiadanie. Bóg nazwał, że jest to ziemia święta. Zachariasz dwa szesnaście. I weźmie Pan Judę w posiadłość dziedziczną jako swój dział w ziemi świętej i znowu obierze Jeruzalem. Ich miasto, ich najważniejsze miasto, które każdy Żyd ma w swoim umyśle i w swoim także sercu. Jerozolimę. Bóg ich miasto umieścił pośród narodów. Ezechiel pięć pięć. Tak mówi Wszechmocny Pan. Tak jest z Jeruzalemem. Umieściłem je pośród narodów, a dookoła kraje. Izrael w Starym Testamencie jest też przedstawiany jako Boża oblubienica. Czytamy o tym w Księdze Ezechiela, szesnasty rozdział, i w Księdze Ozeasza, i oni tam są porównywani jako Boża nierządnica. W końcu, w czasach ostatecznych Biblia mówi, że Izrael będzie przedmiotem Bożego gniewu, a także niezmiernej i potężnej Jego łaski. Mówi o tym prorok Zachariasz w trzynastym rozdziale. Zanim przejdziemy do proroctw, kochani, które się spełniły za twojego i mojego życia, a przecież nie są tutaj staruszkowie, tak? Jest średnie pokolenie. Trochę młodzieży, widzę moją córkę, tutaj Stasia córka. Będę mówił, kochani, o proroctwach. Może będziesz zaskoczony tym, które spełniły się za twojego życia. Może nie zdawałeś sobie z tego sprawy, że jakieś proroctwa opisane w Biblii, zawarte przez Boga, spełniają się za naszego życia. Ale zanim to powiem, chciałbym powiedzieć o kilku proroctwach dotyczących Izraela, które się spełniły, a o tym mówi historia.
O tym uczyliśmy się na lekcjach historii, ale przede wszystkim o tym mówi Biblia. Żydzi byli stale ostrzegani przez Boga, że jeśli nie będą trwali w zawartym z Nim przymierzu, zostaną rozproszeni po całym świecie. Piąta Mojżeszowa, dwudziesty ósmy rozdział, sześćdziesiąty czwarty werset. Słowa Mojżesza. I rozproszy cię Pan pomiędzy ludy od krańca po kraniec ziemi i będziesz tam służył innym bogom, których nie znałeś ani ty, ani twoi ojcowie, bogom z drewna i z kamienia. Będzie rozproszenie, Mojżesz mówi. Za to, że nie trwaliście, pójdziecie i będziecie tam służyć innym bogom, nie żywemu Bogu, innym bogom, prymitywnym, z kamienia i drewna. To powiedział Mojżesz. Bóg uprzedził ich również o tym, że gdziekolwiek pójdą, jeśli będą rozproszeni, to jak myślicie, co im powiedział? Będziecie tam mieli fajnie, będziecie żyli bogato i dostatnie, w dobrobycie, w szczęśliwości i z uśmiechem na twarzy? Nie! Bóg mówi, że będziecie tam przechodzić prześladowania jako naród. Posłuchajcie. Piąta Mojżeszowa, dwudziesty ósmy rozdział, sześćdziesiąty piąty i sześćdziesiąty siódmy werset. Ale i u tych narodów nie będziesz miał wytchnienia i nie będzie odpoczynku dla stopy twojej nogi, lecz Pan da ci tam serce zatrwożone, oczy przygasłe i duszę zbolałą. Życie twoje będzie ustawicznie zagrożone i lękać się będziesz nocą i dniem i nie będziesz pewny swojego życia. Rano będziesz mówił, oby już był wieczór, a wieczorem będziesz mówił, oby już było rano. Z powodu trwogi twojego serca, która cię ogarnie i na widok tego, co będziesz oglądał twoimi oczami. To jest proroctwo, które było skierowane do narodu izraelskiego. Że będziecie tam przechodzić te wszystkie rzeczy. Będziecie mieli duszę zbolałą, oczy przygasłe, a kiedy będziecie się kłaść, będziecie chcieli, żeby już był ranek, bo nie chcielibyście, nie będziecie chcieli przeżywać tej nocy. A więc rozproszenie, druga rzecz, prześladowanie i trzecia rzecz. Bóg zapowiedział, że po rozproszeniu ich ziemia, którą nazwał świętą, ich ziemia stanie się kompletnie spustoszona. Trzecia Mojżeszowa, dwudziesty szósty rozdział, trzydziesty pierwszy werset. Obrócę wasze miasta w ruiny i spustoszę wasze świątynie i nie będę wąchał woni waszych ofiar. trzydziesty drugi werset dwudziestego szóstego rozdziału trzeciej Mojżeszowej. Ja sam spustoszę ziemię tak, mówi Bóg, że osłupieją nad nią wasi wrogowie, którzy w niej zamieszkają. Przyjdą i osłupieją. Ziemia spustoszona, świątynie zniszczone, miasta w ruinie. Byli Żydzi, nie ma ich. Kompletna dewastacja, kompletna ruina.
Piąta Mojżeszowa, dwudziesty dziewiąty rozdział, dwudziesty drugi, dwudziesty trzeci werset. Cudzoziemiec, który przyjdzie z ziemi dalekiej, powie: cała gleba jest siarką, solą i pogorzeliskiem. Nie będzie obsiewana, nic na niej nie wyrośnie, nie wzejdzie na niej żadna trawa. Bóg mówi, niech ją spustoszą, niech nie będzie podcinana ani oczyszczana z chwastów. Niech ją pokryją osty, Izajasz mówi, i ciernie. Bóg mówi, powiem chmurom, by już nie spuszczały na nią deszczu. A więc kompletne zniszczenie. Sól, bagna, pogorzelisko i brak deszczu. Rozproszenie, prześladowanie, jeśli pójdziecie do narodów. Trzecia rzecz, spustoszenie kraju. Ale Bóg też powiedział o czwartej. Gdyby jej nie było, nie byłoby Izraela. W swojej wielkiej łasce, kochani, Bóg obiecał im, iż zachowa ich jako naród podczas całej ich tułaczki po świecie. Jako że są narodem wybranym przez Niego. Uwaga! Wybrani do określonego celu, o którym za chwilę będziemy mówić. Izajasz w czterdziestym dziewiątym rozdziale, piętnastym wersecie powiedział w barwny sposób, że jak kobieta nie zapomina o swoim niemowlęciu, które urodziła, tak samo bardziej nawet, tak samo bardziej Bóg nigdy nie zapomni o Izraelu. Następnie dodaje, iż Bóg nie może zapomnieć o Izraelu, ponieważ wyrysował go sobie na dłoniach. Bóg wyrysował sobie Izrael na dłoniach. Nie widzę swojego czoła. Gdybym był brudny, patrzyli, patrzylibyście na mnie ze zdziwieniem, a ja o tym nie wiem. Ale widzę swoją rękę teraz. Bóg, kochani, wyrysował, w cudzysłowie, wyrysował sobie Izraela. Cały czas ma go przed oczami. Wyrysobie, wyrysował sobie na dłoni. Nigdy o nim nie zapomina. On stoi przed Bożymi oczami, Jeremiasz mówi w czterdziestym dziewiątym rozdziale, szesnastym wersecie. Jeremiasz powiedział, tak mówi Pan, który ustanowił słońce, by świeciło w dzień, który wyznaczył księżyc i gwiazdy, by świeciło w nocy, który wzburza morze tak, że szumią jego fale, Pan zastępów jego imię. Jeżeli by te prawa, czyli słońce, księżyc, gwiazdy, które są, które widzimy, miałyby się zachwiać przede mną, czyli przestałyby istnieć, mówi Pan, to i ród Izraela przestałby być ludem przede mną po wszystkie dni. Gdyby Hitler czytał ten tekst z Jeremiasza, nie postępowałby być może tak z Żydami. Bo Jeremiasz mówi, póki słońce świeci, póki gwiazdy na niebie i księżyc. Bóg nie skończył z Izraelem. On go trzyma cały czas w swoich dłoniach. Te cztery proroctwa, kochani, Bóg wypełnił przez ostatnie dwa tysiące lat. Zaczęło się od zburzenia Jerozolimy w siedemdziesiątym roku. Następnie najeźdźcy zabrali Żydów do niewoli, spustoszyli ich ziemię, rozproszyli po całym świecie i zgodnie z zapowiedzią, gdziekolwiek poszli, tam spotkały ich prześladowania. Te proroctwa cztery spełniły się. I o tym mówi historia. Ich kulminacją było to, co się stało Za życia niektórych z was, między innymi moich rodziców, sześć milionów ofiar europejskich Żydów. Holokaust. Mimo to przetrwali jako naród. I to wypełnienie, wypełnienie się tego proroctwa było jednym z najniezwyklejszych cudów w historii świata. Ale o tym dalszy ciąg za chwilę.